No chyba nie, chyba się nie zdarzyła taka sytuacja. No ale co, już chyba powolutku dobiegamy do końca z tymi wyjazdami. Zostało nam chyba 4 wyjazdy. Także powolutku kończymy, wracamy na swoją halę. No i bardzo się z tego cieszymy, bo już tęsknimy.
Cieszymy się na pewno to trochę szkoda tego meczu w Warszawie, że nam tak nie wyszedł nam po prostu ten mecz, bo na pewno gdybyśmy zagrali na swoim poziomie, ten mecz mógłby się zupełnie inaczej ułożyć i mogliśmy się tam jakieś punkty pokusić. Niemniej jednak no na pewno bilans korzystny, biorąc pod uwagę to, jak wygląda tabela. Jeżeli chcemy gonić tą pierwszą trójkę, no musimy cały czas punktować tak jak oni, czyli w zasadzie za 3 punkty, także cieszymy się. <laughs> Także cieszymy się, że się udało wygrać dzisiaj za 3 punkty, no i ten dystans cały czas do tej trójki trzymamy.
Wierzyliśmy w to, że jesteśmy w stanie te mecze wygrywać. Szkoda tego spotkania w Warszawie. No ale co, no patrzymy pozytywnie w przyszłość. No wszystko przed nami, tu jest naprawdę raz, że ścisk, a dwa, że te wszystkie ważne mecze jeszcze przychodzą przed nami. No i trzeba się do nich przygotować, także będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, aby wygrywać.
Tutaj nie ma jakiejś wielkiej filozofii w tym wszystkim, no mecz mamy za meczem w zasadzie, więc no za dużo nie trenujemy, bo nie ma na to czasu, także paradoksalnie jakby no nie można tutaj mówić o jakimś większym takim, powiedzmy, zmęczeniu, bo podróż goni podróż, mecz goni mecz i naprawdę ten czas jest mocno spożytkowany no, na odpoczynek głównie, bo tak jak mówię, no czasu nie ma za dużo, także myślę, że to też nam pomaga.
Jeśli chodzi o drużynę Trefla, no to wiemy, że jest to drużyna nieobliczalna. No, potrafią grać naprawdę siatkówkę na wysokim poziomie, co pokazali u nas. No i co, no czeka nas bardzo ciężka przeprawa, ale miejmy nadzieję, że wyjdziemy z niej zwycięsko.
No długo, no ale taki jest grafik, na pewno cieszymy się, że wracamy do domu i trochę potrenujemy u nas, zagrałem przed własną publicznością. No i przed nami kolejne ważne mecze. Przyjeżdża Gdańsk, który już nas pokonał nie tak dawno w Pucharze Polski. Potem Zenit i mecz, dzięki któremu możemy sobie zapewnić pierwsze miejsce w grupie, także no jest się o co bić, za co walczyć.
Powiem szczerze, już się nie mogę doczekać. No, to jest wspaniałe uczucie, kiedy przychodzimy do siebie i ta hala jest wypełniona po brzegi. No, przyjeżdża przeciwnik naprawdę top numer 1 na świecie, więc zapraszam wszystkich, bo będzie naprawdę fajne spotkanie.